Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych. Teraz przedstawiam karmę Goldwingsa. Super, super dieta i rozpłodowo, rozpłodowo ekstra karma. I to jest super dieta ekstra też. Będę teraz dawał gołąbkom pół na pół, ponieważ, ponieważ rozpłodowa jest za, za mocna. Teraz gołąbki po prostu muszę je trochę doprowadzić do, do wyższej formy, a zwłaszcza samice, żeby się mogły nanieść na jajka równo, bo mi zależy na równych jajkach, na równych młodych, no to je trochę muszę odchudzić. I, po, i dam trochę więcej diety, mniej trochę rozpłodowej. I będę tak karmił co najmniej dwa tygodnie, minimum dwa tygodnie, aż prawie do zniesienia pierwszych jajek. I zaś trochę damy lepszej, żeby zregenerować gołąbki, damy ekstra, ekstra rozpłodową karmę. I teraz co jeszcze mogę powiedzieć? Mam gołąbki zamówione, będę czekał na dwa lata. Spłaci, spłaciłem zaliczkę. Na gołąbki będę, będą w wybitnej hodowli, nie będą tanie. Żeby je kupić, to muszę tyrać od rana do nocy. Mam zamiar lotować, że, że może za dwa lata, może w spółce za dwa lata z kolegą, który też nabywa z czołówki Europy gołąbki. Co jeszcze mogę powiedzieć? No gołębie, gołębie będą no, z wyższej półki. No ja inwestuję we w gołąbki, a nie, a nie we w gołębniki. Nie będę e, budował gołębników na pokaz e, dla, dla hejterów. E, słuchać, ja nie palę, ja nie palę papierosów, alkoholu nie piję, tylko okazyjnie. Moim celem jest za, zakupić dobrych ptaków, które latają na każdym dystansie. Ja inwestuję w gołębie, a nie w kobiety, które może dadzą na worek karmy, jeśli mają dobry dzień. No, no ja wiem, jak to jest z kobietami, bo z żoną się rozstałem przez gołębie. Bo zawsze były kłótnie, bo gołębie, bo gołębie, bo gołębie. No niestety, no człowiek jest chory na tle gołębi. No i wybrał, no wybrał hodowlę gołębi. Tylko dzie, dzieci tylko cierpią na tym. No cóż, taki los życia hodowcy gołębi pocztowych.
No, dla hodowców, dla hodowców prawdziwych, którzy mają żony i dbają o, o, żon, o mężów, tylko im pogratulować. I co słyszę, że żony, żony mężów więcej się już angażują we hodowlę gołębi i to już w całej Polsce słyszę, że, że już coraz więcej kobiet chce lotować gołębiami. Mam dużo telefonów właśnie od kobiet, że już, że już kobiety zaczynają pokazywać swoją wartość hodowlaną. Myślę, że kiedyś może zamiast hodowców będą hodowczynie. Miejmy nadzieję, że dożyję do tych czasów, że tylko kobiety będą hodowczynie. Pozdrawiam wszystkich hodowców, nie gołębiorzy, tylko hodowców, prawdziwych hodowców. Pozdrawiam, dobranoc.